Dzień dobry się z Państwem, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, witam wszystkich, a zwłaszcza zodiakalne panny, ponieważ jest to horoskop dla Was na grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. No i co? I w, na wstępie chciałabym bardzo przeprosić wszystkich, którzy za, za zwłokę, za, za to, że coś tam się e, przeciągnęło. Przepraszam wszystkich e, prywatnie, jak i e, osoby, jak i Was wszystkich hurtem tutaj na moim kanale, to jednocześnie prosząc o wybaczenie, wyrozumiałość i wsparcie. I w takim razie zapraszam do czytania na grudzień dla panienek. Panienki. Pierwsza karta to będzie jakiś najważniejszy temat dla Was w grudniu, bądź jakieś tutaj nastroje grudniowe, jakie będą Wam energię towarzyszyć, bądź jakieś wyzwanie, które stoi przed Wami. I niniejszym pierwsza karta dla panny. Co tutaj najważniejszego dla panny? Dla panienki. Co tutaj? Oż też wyciągnęłam. Pokazuje mi się, że e, panienka nie chce widzieć, e, że może e, nie jest zadowolona ze swojego stanu posiadania. E, to może chodzić o pieniądze. Może, może martwisz się, że masz za mało pieniędzy, że czegoś brakuje, że nie jest tyle, ile potrzebujesz. Może nie chcesz widzieć tego, że kogoś ci brak, jakiejś bratniej duszy, osób bliskich, może jest jakaś rozłąka z kimś, tęsknota, tęsknisz, frustrujesz się. Może nie chcesz czegoś widzieć, może sobie za dużo w głowę wklepałaś i właściwie miętosisz jakieś niezbyt korzystne dla ciebie treści, które nie do końca mają odzwierciedlenie. W każdym bądź razie no, pierwsza karta jest niezachęcająca, ale nie wyłączamy kanału, bo już z doświadczenia wiem, że <laughs> czasami karty są naprawdę zaskakujące i za chwilę może być zupełnie inny, inny kierunek, inna sceneria. Zobaczymy, co odchodzi dla Ciebie, panienko, co w grudniu dla Ciebie odchodzi. Cóż tutaj odchodzi w grudniu dla panienki? Energia, bym powiedziała, jakaś energia, mm, brawura, taka umiejętność, chęć i odwaga do pokonywania problemów, do stawiania czoła, do, do stawiania czoła życiu, bym powiedziała. To jakby od Ciebie niestety odchodzi. Może być też tak, że jakiś mężczyzna, jakaś osoba, która była dla Ciebie droga, która była, która jakby powodowała, że krew Ci w żyłach szybciej krąży, tak, że ta osoba w jakiś sposób zniknęła z Twojego życia albo po prostu wyjechała gdzieś. No i to powoduje, że, że, że po prostu tęsknisz, że się frustrujesz, tak, że Ci smutno i źle. Albo przeżywasz, albo nie chcesz widzieć, że, że brak jest tego kogoś.
Albo po prostu jakiś swój wigor straciłaś, tak? I taką siłę wewnętrzną do stawiania czoła życiu. Zobaczymy, jak to się będzie, panienko, w grudniu rozwijać, jak to się będzie u Ciebie w grudniu kształtować, rozwijać. Rozwijać się będzie bardzo fajnie, dlatego że karty pokazują, że albo ktoś wyciągnie do Ciebie pomocną dłoń, ktoś Ci tutaj pomoże, może są przyjaciele, jacyś przyjaciele mogą wyciągnąć do Ciebie rękę, mogą Ci coś zaproponować, mogą Ci coś sprezentować, mogą wciągnąć Cię w jakieś przyjaciele albo rodzina, albo osoba jakaś kochana, tak, Twoja. Ktoś w każdym bądź razie może próbować wyciągnąć do Ciebie rękę, coś Ci sprezentować, coś Ci załatwić, umożliwić Ci jakiś start, tak, coś od nowa Ci umożliwić zacząć, położyć jakieś lepsze fundamenty pod coś. Możesz otrzymać jakieś do, jakąś dobrą radę, może jakąś dobrą receptę, nie wiem, na, na lepszą dietę, tak, albo jakieś suplementy diety, no nie wiem. Ktoś może chcieć Cię w jakiś sposób tutaj uratować. Może być też tak, że jakieś bliskie osoby, bądź domownicy, bądź jakiś jacyś przyjaciele będą próbowali pomóc Ci w taki sposób, żeby wyciągnąć Cię z jakiegoś smutku, letargu, poprzez właśnie wciąganie Cię w jakieś różne takie drobne rzeczy, tak? Żebyś robienie jakiś, żeby, wymuszając na Tobie, wciągając Cię w takie wzajemne pomaganie sobie, robienie sobie przysług, tak? Po to, żeby Cię wyciągnąć właśnie z jakiegoś takiego, no bym powiedziała, nie, nie najlepszych klimatów, tak? Też jeżeli są to kwestie finansowe, jeżeli się obawiasz o finanse, to może być tak, że za chwilę no, jacyś pomocni ludzie, ktoś tutaj Ci właśnie zaoferuje jakieś pracę, tak, to będzie pomoc, żebyś mogła coś zarobić, dorobić, w jakiś sposób stanąć na nogi, tak, żeby nie było powodu do, do smutku. Więc na jakichś pomocnych ludzi możesz tutaj absolutnie liczyć. Jaki wynik tego wszystkiego? Jak to się wszystko, ta sytuacja konkretna bądź, bądź grudzień, jak się dla Ciebie skończy? Asik kieliszeczków. E, czyli mamy tutaj nowy potencjał, tak? E, to może przyjść jakaś nowa znajomość, jakaś nowa relacja, to może przyjść pomoc dosłownie, która nas wybawi z tej opresji. Możemy otrzymać e, coś konkretnego, co właśnie tak jak powiedziałam, przyjaciele, ludzie, którzy nas tutaj lubią, będą nas wspierać, dają nam jakąś receptę na to, żebyśmy zaczęli od nowa. Może realnie dostaniesz jakieś proszki, <laughs> nie wiem, i poczujesz się lepiej, zaczniesz, będziesz chciała od nowa coś zacząć, tak? Ale może być właśnie, że ktoś pomoże Ci położyć jakieś fundamenty pod to, żebyś Ty wyszła z jakiejś tutaj opresji. I pokazuje się dla Ciebie nowe możliwości, Bardzo miłe dla Twojemu sercu. Jest tu jakaś radość, tak? Jest obietnica. Jest tu też możliwość, ja bym powiedziała, zajścia w ciąży dla tych, którzy chcieliby dziedziusia i się frustrują tym, że nie, że, że ciągle się coś nie udaje czy coś, to jest tutaj taka możliwość. Jest tu też możliwość zapoznania kogoś, jakiejś osoby, dla osób samotnych zwłaszcza. Jest możliwość zapoznania kogoś, a tak zaczynając od albo w pracy, albo po prostu zaczynając od jakiegoś takiego kolegowania się, jakichś drobnych takich przysług, takie niby nic i może się okazać, że całkiem dobry potencjał z tego jest, tak, na, na przyszłość, że całkiem dobrze to rokuje. Bym powiedziała, że los się do Ciebie uśmiecha. Jest tutaj obietnica, że zostajesz wyciągnięta przez jakichś fajnych ludzi koło Ciebie z jakichś takich niefajnych Twoich klimatów, a które pozwoliłaś sobie wpaść. Zobaczymy, o czym Ty, panienko, nie wiesz. O czym panna w grudniu, bądź w tej konkretnej grudniowej sytuacji nie wie. Nie wiesz o jakiejś podróży. Nie wiesz o tym, że ktoś do Ciebie może zmierzać, ktoś, kto chciałby w jakiś sposób dogadać się z Tobą, pchnąć Cię do jakiegoś sukcesu, umożliwić Ci jakiś sukces. Nie wiesz, że może ktoś zmierzać do Ciebie, ktoś konkretny, kto w jakiś sposób był, by Cię podbił swoją nietuzinkowością, odwagą, brawurą. Jakby nie, to nie, nie wiesz teraz tego, tak? Ale też może się konkretnie jakaś podróż dla Ciebie szykować. Rzeczy, jakiś start nowy. Też może być tak, że Ty sobie nie zdajesz na dzień dzisiejszy sprawy, czy, czy nie w pewnym momencie, jeżeli jakaś przykrość Cię spotka, coś Cię zasmuci, to możesz kompletnie mieć takie poczucie, że nic Ciebie już nie spotka, tak? I nie wiesz, że za chwilę dosłownie rzeczy się zmienią, że coś się szybko zadzieje i to szybciej niż myślisz, tak? A czego nie robić? Czego nie robić? Czego nie robić? Może być też zaproszenie jakieś szykować na jakąś, nie wiem, wycieczkę, wyjazd. I z tego sobie możesz nie zdawać sprawy. Czego nie robić, panienko? Czego tutaj nie robić? Nie załamywać rąk, nie blokować się na sukces, nie odmawiać sobie sukcesu.
Nie blokować się na sukces, nie odmawiać sobie sukcesu, jakby nie, nie eliminować się ze środowiska, z towarzystwa, z jakichś, z jakichś zgromadzeń takich, gdzie, gdzie jest dużo, dużo zgromadzeń, dużo zgromadzeń, nie wiem, jakieś festyny, festiwale, grupo, bale, nie wiem, jakieś takie grupowe skupiska ludzi, tak? To jakby nie, chodzi o to, żebyś po prostu się nie izolowała, tak? Nie bała się być tam, gdzie, gdzie się coś dzieje, gdzie jest jakaś grupa, gdzie jest jakaś rywalizacja, gdzie nie bój się też tego, że inni na ciebie patrzą, tak? Że może sobie coś o ciebie, o tobie źle pomyślą, że może się nie spodobasz, że coś ci się nie uda. Jakby tego rodzaju myślenie będzie jakby cię wpędzało w ten taki jakiś pesymizm i no, tak niepotrzebnie nakręcało i blokowało ciebie, tak? Więc nie blokuj się, nie blokuj sukcesu swojego, o tak bym powiedziała. A co robić wobec tego, panienko? Co robić wobec tego? Ech. Karta mówi, że potrzebujesz jakiegoś odpoczynku, potrzebujesz dojścia do siebie. Rzeczywiście ta karta może o tym sugerować, że potrzebujesz dojść do siebie, dojrzeć. Może potrzebujesz odpocząć albo wyleczyć się po jakimś romansie. Może potrzebujesz dojść do siebie po jakiejś relacji, właśnie po jakiejś znajomości, po, jakiej, po jakimś romansie. Może potrzebujesz jakiegoś czasu na, dojrz- na dojrzanie, do, na takie dojście do siebie, tak? Zwłaszcza jeżeli miałabyś tu brać jakieś, nie wiem, suplementy diety czy coś, to może trzeba właśnie dojść do siebie. Ale jakby karty też mówią, że ponieważ tu jest, żebyś nie, nie unikała jakichś zgromadzeń, tak? Więc jakby karty mówią, że takie dochodzenie do siebie u ciebie lepiej będzie sprzyjać właśnie w jakimś otoczeniu ludzi, którzy ciebie lubią, którzy ciebie wspierają w jakiś sposób, tak? Czyli nie, nie izoluj się, bo szybciej dojrze, dojdziesz do siebie, pozwo- pozwalając, żeby właśnie inni byli wkoło ciebie, żeby w jakiś sposób grupa była, tak? Że szybciej pomoże ci to dojść do siebie. Zobaczymy, cóż ta karta, dlaczego ta karta się tutaj pojawiła, panienko? Dlaczego ta karta się tutaj pojawiła?
No to właśnie chodzi o to, no to co powiedziałam, tak, że nie, ty sobie nie zdajesz sprawy, że rzeczy, które się dla ciebie zawiesiły, które uważasz, że, że już nigdy nie będą miały miejsca, się nie wydarzą, albo że coś jest nie dla ciebie, albo że się nie zdarzy, że za długo czekasz czy coś, a, czy że długo musisz na coś czekać, nie zdajesz sobie sprawy, że to pójdzie szybko wszystko, tak? Że rzeczy pójdą szybciej niż tobie się w ogóle wydaje. Nawet bym powiedziała ekspresowo, że mogą do ciebie dotrzeć jakieś informacje, wiadomości. Ktoś może się dla ciebie skontaktować, ktoś może chcieć do ciebie przyjechać, albo zostaniesz zaproszona ty gdzieś na jakiś wyjazd. A też jakiś rozwój, taki szybki rozwój w jakimś biznesie może być, tak? Więc nie blokuj się, nie izoluj się od ludzi, nie bój się, że nie dasz czemuś rady, nie podstawiaj sama sobie nogi i nie bój się zgromadzeń, nie bój się błyszczeć, nie bój się pokazywać, tak? Nie uważaj, że jesteś jakaś żałosna, że nie ma w tobie nic dobrego, tak? Bo to jest jakby strzelanie sobie sama w kolano. A co warto robić? Dojść do siebie, dochodzić do siebie. Jest, do, jest dla ciebie potrzebny czas, kiedy musisz dojść do siebie, ale jakby to karty mówią, że nie na osobności, tak? Nie na osobności, tylko raczej pozwalając właśnie, żeby to grono jakichś bliskich osób się tobą opiekowało. Szybciej, tak? Szybciej wyjdziesz z tego. Zobaczymy, zobaczymy jeszcze, dlaczego tutaj ta karta się pojawiła. Też ja bym powiedziała, że to, co powinnaś zrobić w niektórych przypadkach dla niektórych panienek, to jest taka kalkulacja ekonomiczna, tak? Może trzeba zastanowić się nad jakimiś sprawami materialnymi, finansowymi. Może sobie trzeba poukładać coś, poplanować rzeczy. A to może mogą dotyczyć takie planowanie, układanie sobie odnośnie pracy, finansów, <clears throat> a może w ogóle sobie trzeba po prostu poukładać swoje życie, ogarnąć swoje życie i jest Ci to potrzebne, żebyś ogarnęła swoje życie, poukładała sobie jakieś plany w sposób praktyczny. Praktycznie swoje życie masz tak poukładać, ale prawdopodobnie z pomocą właśnie jakichś bliskich Twoich ludzi, bądź jakiejś przecudownej, przydobrej kobiety, może Twojej mamy, a może, nie wiem, jest jakaś szefowa, która Ci tu pomoże, albo, albo po prostu ktoś w typie Królowej Pentakli, tak? Ktoś, kto no, udzieliłby Ci jakiejś rady, wskazówki, krótko mówiąc. Zobaczymy jeszcze, panienko. Może to też karta pokazuje, że to Ty masz się ogarnąć, tak? Że to Ty masz po prostu dojść do siebie. No ale to, co karty powiedziały wcześniej, w otoczeniu innych ludzi. Są pomocni ludzie, ludzie dla Ciebie, tak? Co karty chciałyby Ci jeszcze te powiedzieć dla Ciebie na grudzień, dla panienki? Odmłodzenie, tu w tej karcie to jest, tak? Odmłodzenie w tej karcie to jest, w tej, tu się nie blokuj. Odmłodzenie, sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę.
No może trzeba troszeczkę się odosobnić, tak, żeby sobie na to pozwolić, aczkolwiek nie, nie izolować się cały czas od ludzi. Co, cóż tu jeszcze dla panienki? Odwaga. Skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. I to jest w tej karcie, tak? I to jest w tej karcie, że nie wolno się blokować, że nie wolno sobie tutaj podstawiać samej nogi i myśleć, że, mm, że sobie z czymś nie poradzisz. Co jeszcze dla panienki? Co tu jeszcze dla panienki? Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serduszka. I to jest tutaj, w tym asie pucharków, tak? No jakiś potencjał tutaj dla Ciebie się kroi. Trzeba się tutaj ogarnąć, przemyśleć sobie pewne rzeczy, nie izolować się od ludzi, pomóc, dać sobie pomoc. No i cóż, no i zaufać sobie i życiu, tak, że wszystko co dobre jest przeznaczone dla nas. Panienko, takie karty dla Ciebie. Mam nadzieję, że jeszcze się w grudniu usłyszymy, a tymczasem wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt, grudnia, et cetera, et cetera. Do usłyszenia. Pa!